Wznawiam obrady po przerwie. Oddaję głos przewodniczącemu Komisji Skrutacyjnej. Proszę o zapoznanie z protokołem.
Protokół Komisji Skrutacyjnej wybranej na pierwszej sesji Rady Miejskiej w Sztumie w dniu 1 grudnia 2014 roku dla przeprowadzenia tajnego głosowania w sprawie wyboru wiceprzewodniczących Rady Miejskiej w Sztumie. Komisja skrutacyjna w składzie Kazimierz Barański przewodniczący, Adam Kaszubski zastępca przewodniczącego, Tomasz Litwin członek komisji. Komisja stwierdza, że na 15-osobowy skład Rady obecnych na sesji było 15 radnych. Bezwzględna większość głosów wynosi 8. Na wiceprzewodniczących Rady Miejskiej w Sztumie zgłoszono kandydatury Waldemara Fierka, panią Ewę Paduch i Adama Poćwiardowskiego. Głosów oddano 15, głosów ważnych 15. Proponowani kandydaci na wiceprzewodniczących Rady Miejskiej uzyskali następującą ilość głosów. Waldemar Fierek 11, Ewa Paduch 10, Adam Poćwiardowski 6. Komisja skrutacyjna stwierdza prawomocność wyborów, w których na wiceprzewodniczących Rady Miejskiej wybrani zostali Waldemar Fierek i pani Ewa Paduch. Gratuluję.
Przeczytam teraz uchwałę w sprawie wyboru wiceprzewodniczących Rady Miejskiej w Sztumie. Na podstawie przytoczonych przepisów Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się, że w wyniku tajnego głosowania na wiceprzewodniczących Rady Miejskiej w Sztumie na okres kadencji w latach 2014-2018 wybrani zostali Waldemar Fierek, Ewa Paduch. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Już jej nie głosujemy, gdyż to jest wynik stwierdzenia. I przechodzimy teraz do kolejnego punktu, szóstego porządku obrad dzisiejszej sesji. W tym punkcie komisarz wyborczy swoim postanowieniem przewidział ślubowanie burmistrza. Na wstępie poproszę panią Barbarę Rycher, przewodniczącą Miejskiej Komisji Wyborczej, o wręczenie panu Leszkowi Taborowi zaświadczenia o wyborze na stanowisko burmistrza miasta i gminy Sztum.
Za chwilę poproszę pana burmistrza o złożenie ślubowania i odczytanie roty ślubowania w następującym brzmieniu. Obejmując urząd burmistrza miasta i gminy Sztum, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta i gminy Sztum. Po odczytaniu roty ślubowania według uznania proszę wypowiedzieć słowo ślubuję lub ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Bardzo proszę, panie burmistrzu, o złożenie ślubowania. Powstajemy.
Obejmując urząd burmistrza miasta i gminy Sztum, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta i gminy Sztum. Ślubuję.
Możemy usiąść.
Panie Burmistrzu, w imieniu wszystkich pracowników Urzędu Miasta, sekretarz wszystkich projektów tu nie ma, naprawdę serdecznie gratuluję i życzę powodzenia w następnym
Panie burmistrzu, serdecznie gratuluję wyboru przepraszam, na burmistrza miasta i gminy Sztum. Mam nadzieję, że ta kadencja będzie jeszcze bardziej owocna i ona zaprocentuje w przyszłości sukcesem. Bardzo proszę, panie burmistrzu. Tak, jeszcze uścisnę. Muszę uścisnąć. Może tak.
Burmistrzu, w imieniu wszystkich sołtysów chciałem Panu złożyć najserdeczniejsze gratulacje i liczymy na dalszą współpracę.
Tak. Panie burmistrzu, czy pan chciał dwa słowa Powiedzieć teraz? Bardzo proszę.
Trochę więcej. Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Państwo, wielki to był dla mnie zaszczyt złożenie ślubowania i objęcie Urzędu Burmistrza Miasta i Gminy Sztum ponowny i po raz piąty. Serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom za udział w wyborach, za ponowne zaufanie i powierzenie mi tej zaszczytnej funkcji. Serdecznie też dziękuję wszystkim, którzy pracowali w komisjach wyborczych, bo praca to była bardzo wyczerpująca i wiemy, jaką presję wszyscy musieli znieść, żeby nie było żadnej wątpliwości, że wybory nie tylko w naszej gminie, ale i w całej Polsce zostały uczciwie przeprowadzone. Bycie włodarzem naszej małej ojczyzny to wielkie wyróżnienie, ale przede wszystkim wielka odpowiedzialność wobec mieszkańców. I mam świadomość tego i czuję to, tak jak wszyscy tu obecni, którzy zostali przez mieszkańców wybrani, że to zaufanie wiąże się też z nadzieją na to, że dzięki naszej wspólnej pracy sprawy będą szły w naszej gminie w dobrym kierunku. Mieszkańcy wybrali kontynuację rozwoju naszej gminy, ale oczekują też zmian. I to jest naturalne, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia. Wiele się zmieniło w ostatnich latach w mieście i gminie Sztum. Można nawet powiedzieć, że te zmiany są zauważone przez mieszkańców, są fundamentem tego zaufania wyrażonego w wyborach, ale wszystkie oczy są teraz skierowane ku przyszłości. Zmieniają się potrzeby mieszkańców, oczekiwania, bo rzeczywistość bardzo szybko się zmienia i sztumski samorząd musi za tymi zmianami nadążać, musi spełnić te oczekiwania, ale też i musimy racjonalizować te oczekiwania, bo musimy budować gminę przyjazną mieszkańcom, ale na miarę naszych realnych możliwości i marzeń. Musimy na pewno budować gminę, gdzie będzie zaufanie wzajemne, gdzie będzie wyzwolona energia mieszkańców.
Chciałbym też tu podkreślić, że to, co nas czeka w przyszłości, to są lata, które zadecydują o tym, jak silna będzie nasza lokalna gospodarka, na ile poprawimy jakość usług publicznych, a przede wszystkim na ile skorzystamy ze środków unijnych na lata 2014-2020. Czeka nas ciężka praca, ale do tej pracy przystępujemy niejako z marszu, bo mamy dzięki roztropnej polityce finansowej zgromadzone zasoby, które umożliwią dalsze inwestowanie, umożliwią dalszy rozwój. Mamy przygotowane projekty inwestycyjne, które temu rozwojowi będą służyć. Są również ważne sprawy społeczne, czyli pomoc młodym rodzinom w opiece przedszkolnej, żłobkowej. Musimy zadbać o jeszcze większą pomoc dla osób starszych, bo z powodu zmian demograficznych ta grupa mieszkańców będzie rosnąć. Musimy zwiększyć aktywność mieszkańców, ale też i bardziej uspołecznić działalność samorządu. Gratuluję wszystkim radnym wybranym zaufania mieszkańców, gratuluję nowo wybranym władzom Rady Miejskiej. Wiem, jak ważne dla dobra mieszkańców jest współpraca między burmistrzem i Radą Miejską. Dobry klimat między nami. Wierzę w to, że tak będzie w tej kadencji. Zapraszam wszystkie środowiska i polityczne, i społeczne do współpracy. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi za te piękne słowa. I teraz czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, <clears throat> chciałbym w imieniu Klubu Radnych Razem dla Powiśla, jako przewodniczący tego klubu, może odczytam, zgłosić tutaj powstanie naszego klubu. Zgodnie z artykułem 23 ust. 2 ustawy o samorządzie gminnym 90 roku, tekst jednolity Dziennik Ustaw 2013 roku, pozycja 594 ze zmianami oraz z rozdziałem 10 paragraf 113 Statutu Miasta i Gminy Sztum, uchwalonego uchwałą nr 25 przez 240 przez 2014 rok Rady Miejskiej w Sztumie z dnia 29 listopada 2012 zgłaszam powstanie z dniem dzisiejszym Klubu Radnych Komitetu Wyborczego Razem dla Powiśla w składzie Barański Kazimierz, Fierek Waldemar, Mazerski Bartosz, Murawski Andrzej, Oleksiak Czesław, Rzeszotarska Ewa, Stelmach Krzysztof, Wysocka Elżbieta. Chciałbym nadmienić jeszcze, że klub jest formacją otwartą. Kto ma chęć wstąpić do naszego klubu, zapraszamy bardzo chętnie, przyjmiemy. Zresztą atmosfera w poprzednich radach, tej poprzedniej była bardzo przyjemna, bardzo fajna.
I również jak pan burmistrz, gratuluję panu burmistrzowi wybrania na ponowną kadencję i wszystkim radnym, którzy zostali wybrani, gratuluję że zaufania właśnie mieszkańców, że wybrali ich ponownie i nowo wybranych radnych. Nowo wybrani radni, mam nadzieję, że będą czuli się dobrze w naszym towarzystwie. Nie będziemy stwarzali problemów takich, żeby się źle czuli, żeby była jakaś nieprzyjemność. Także gratuluję jeszcze raz i wszystkiego najlepszego. Proszę podać głos. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, w imieniu jako przewodniczący Klubu Obywatelskiego Porozumienia Samorządowego Powiśle, działając również na podstawie tej samej ustawy z 90 roku o samorządzie gminnym, chciałbym zgłosić klub Obywatelskiego Porozumienia Samorządowego Powiśle, w którego skład wchodzą Adam Kaczorowski jako przewodniczący, Sylwia Makalewicz jako zastępca, Kaszubski Adam, Litwin Tomasz, Ostrowski Piotr, Syrocka Anna. Również klub jest otwarty, więc zachęcam tutaj radnych, którzy mogą Liczymy również na współpracę, merytoryczną współpracę.
Już się kluby będą biły.
Panu burmistrzowi chcielibyśmy złożyć gratulacje z wyboru na burmistrza miasta i gminy Sztum.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z radnych? Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, do samorządu przyjmujemy życzenia od różnych osób, instytucji, środowisk, ale chciałbym tu przeczytać szczególne życzenia, które wpłynęły od prezydenta Rzeczypospolitej Bronisława Komorowskiego. Szanowny Panie Burmistrzu, w związku z wyborem na zaszczytną funkcję burmistrza proszę o przyjęcie moich serdecznych gratulacji. Pana wybór jest efektem społecznego zaufania i poparcia, jakim obdarzyli Pana wyborcy. Wyrazy szczerego uznania kieruję także ku wybranym radnym. Razem rozpoczną Państwo ważną i odpowiedzialną pracę dla dobra całej lokalnej wspólnoty. Każde wybory niosą ze sobą nowe nadzieje i oczekiwania. Mieszkańcy, wybierając Pana i radnych, wyrazili swoją nadzieję na rozwiązanie konkretnych problemów, na osiągnięcie konkretnych celów, spełnienie konkretnych obietnic. Życzę więc wytrwałości i umiejętności w dążeniu do realizacji planowanych i oczekiwanych przez społeczność miasta i gminy zadań oraz wyzwań. Życzę uzasadnionej dumy z wygranych wyborów. Jednocześnie pragnę wyrazić nadzieję, że wspólnym wysiłkiem umocnimy przekonanie, że polska samorządność od 25 lat jest ważną i piękną częścią rzeczywistości wolnej ojczyzny. Zachęcam wszystkich do włączenia się w przyszłoroczne obchody 25-lecia samorządności. Pozdrawiam, Bronisław Komorowski.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to zanim przystąpimy do ostatniego punktu dzisiejszej sesji, poproszę wszystkich radnych, pana burmistrza tutaj do zdjęcia i naszą panią Czesię, szefową biura rady. Bardzo proszę, tutaj do zdjęcia z tej strony wszystko, tak?
Przepraszam, jeszcze panią wiceburmistrz prosimy. Prosimy.
Ja do środka mam wejść? Wejdę do środka.
Co przeszkadza Matka Boska?
Matka Boska nie, ale
Poprosimy jeszcze panią sekretarz, tak, poprosimy panią sekretarz.
Wyłącz te światełko.
To może tak. Za chwilę zrobimy drugie zdjęcie, poprosimy wszystkich pracowników.
No to trzeba wyłączyć, jeżeli przeszkadza. No to tam trzeba wyłączyć, bo tutaj nie ma wyłączyć.
Przedostatnie z prawej strony.
Jeszcze, o
już.
Uwaga, robię, robię.
Poprosimy jeszcze wszystkich pracowników, bardzo proszę. Bardzo proszę wszystkich pracowników, tak? Bardzo proszę.
Ja już
Jeszcze poczekaj, poczekaj, pani Basia.
Tak, oczywiście.
Z protokołem komisji.
Dziękuję. Ja dziękuję pracownikom, a poprosimy teraz sołtysów, bo byśmy się wszyscy razem nie zmieścili. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Radni i sołtysi, bardzo proszę.
Stoimy dalej.
Proszę bardzo. Bardzo proszę wszystkich sołtysów.
Jeszcze poczekaj. Janusz.
Jeszcze
Bardzo proszę o integrację.
A skąd telewizor?
Jakiś aparat.
Ktoś za drzewkiem jest, niestety nie będzie pana widać.
To teraz drzewko.
Tak, dziękuję bardzo. A więc przechodzimy do ostatniego punktu porządku obrad dzisiejszej sesji, tak zwane sprawy organizacyjne. Radni na początku każdej kadencji otrzymują tak zwane wyprawki, które zawierają podstawowe dokumenty, to jest ustawa o samorządzie gminnym, statut miasta i gminy Sztum, projekt budżetu gminy na 2015 rok, procedura uchwalania budżetu gminy, uchwały dotyczące diet radnych. Punkt drugi. Proponuję, abyśmy kontynuowali tworzenie tak zwanego Funduszu Rady z comiesięcznego odpisu z naszych diet. Środki te z tego funduszu przeznaczone są na poczęstunek na posiedzeniach komisji, na sesji, pokrywanie kosztów wyjazdów dzieci na wycieczki, na przykład z rodzin będących w trudnej sytuacji życiowej, dofinansowanie imprez sportowych organizowanych na terenie gminy, festynów dla dzieci i wiele innych. Radni na następnej sesji otrzymają stosowne oświadczenie o wyrażeniu zgody na potrącenie comiesięcznej składki. Do tej pory wynosiła ta składka 50 zł miesięcznie. I ja myślę, że należałoby tę kwotę utrzymać, bo wcześniej mieliśmy niższą, ale to było za mało. Niestety. A więc 50 zł, jeżeli byśmy odpisywali od każdego, to oczywiście ja zaznaczam, że ja więcej płacę. Tak? Punkt trzeci. Będziemy kontynuowali zwyczaj składania życzeń i wręczania okolicznościowych wiązanych kwiatów solenizantom z okresu międzysesyjnego. Zakupy wiązane dokonywane są ze środków właśnie Funduszu Rady, dlatego też proszę, aby radni wpisali na przygotowanej do tego celu liście datę swoich urodzin, imienin, przepraszam. Przy tej okazji składamy najserdeczniejsze życzenia wczorajszemu solenizantowi, naszemu Andrzejowi Murawskiemu. Życzymy dużo, dużo zdrowia, kochających wnuczek, żona, żeby nie ustawała w miłości, no i owocnej pracy na rzecz gminy jako radny. Serdecznie dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Róży, ładne. Ładne. Powiem żonie, że je kupiłem.
I kolejny punkt.
Nie uwierzę.
Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym radni otrzymali po dwa druki oświadczeń majątkowych, które należy złożyć w terminie 30 dni od dnia złożenia ślubowania. Czyli od dnia dzisiejszego mamy 30 dni na złożenie oświadczenia. Radni, którzy już wcześniej pełnili radnych, mieli obowiązek składania na zakończenie kadencji. Niestety teraz na rozpoczęcie również trzeba złożyć. Jaką datę przyjąć? No, poprzednie oświadczenie było z 22 września, czy października? Września, tak, 22 września, tak. A teraz grudniową datę przyjąć i bardzo proszę, w środę ja będę pełnił dyżury w urzędzie lub do pani Czesi w biurze rady proszę złożyć te oświadczenia w dwóch egzemplarzach.
Na 15 grudnia.
Na 30 listopada.
Do pierwszego oświadczenia radny jest zobowiązany dołączyć informację o sposobie i terminie zaprzestania prowadzenia działalności gospodarczej z wykorzystaniem mienia gminy, w której uzyskał mandat lub oświadczenie o nieprowadzeniu takiej działalności. Oświadczenie należy złożyć na moje ręce lub w czasie dyżuru w środę, jak już powiedziałem, od 10 do 13 lub w biurze rady u pani Czesi. I piąta informacja. Radni w dniu dzisiejszym otrzymali do wypełnienia ankietę radnego. Większość danych potrzebna jest do sprawozdawczości, ale jednym z zapytań jest, czy radny zainteresowany jest zakupem laptopa na raty. Rata potrącona byłaby z comiesięcznej diety. Zadaliśmy to pytanie dlatego, że wprowadzony jest elektroniczny sposób przesyłania wszystkich materiałów na posiedzenia komisji i sesje rady. Być może, że nie ma takiej potrzeby, bo wszyscy radni może już mają laptopy, ale w takiej sytuacji należy tu na liście to zaznaczyć i podać adres mailowy do celów elektronicznego przesyłania dokumentów. Punkt szósty. Informuję, że na najbliższej sesji zostaną powołane stałe komisje na okres kadencji 2014-18. Komisja Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych w składzie pięcioosobowym w zakresie jest oświata, kultura i sztuka, sport, turystyka i rekreacja, współpraca z organizacjami pozarządowymi, współpraca z zagranicą oraz przedstawicielami alkoholizmu, narkomanii. Komisja Finansów, o, to jest bardzo dobre.
Komisja Finansów Publicznych Przeciwdziałania. A ja powiedziałem? Przeciwdziałania, przepraszam. Komisja Finansów Publicznych i Rozwoju. W składzie również jest 5 osób. W zakres wchodzi planowanie i realizacja budżetu, przemysłu, handlu, inwestycji, bezrobocia. Komisja trzecia, Komisja Wsi, Gospodarki Komunalnej, Bezpieczeństwa, również w składzie pięcioosobowym. W zakres wchodzi produkcja rolna, gospodarki gruntami, melioracja i gospodarki wodnej, rozwój infrastruktury, gospodarki komunalnej, mieszkaniowej, ochrony środowiska i planowania przestrzennego, bezpieczeństwa, porządku publicznego, zdrowia i pomocy społecznej. Czwarta, Komisja Statutowo-Regulaminowa w składzie pięcioosobowym, która w jej zakres wchodzi opiniowanie statutów i regulaminów. Do tej komisji wchodzą wszyscy przewodniczący poszczególnych komisji. Komisja Rewizyjna w składzie pięcioosobowym. Komisja Obligatoryjna, w skład której wchodzą radni i przedstawiciele wszystkich klubów. W zakresie jest kontrola i realizacja zadań własnych gminy. Bardzo proszę kluby do środy o zgłaszanie kandydatów do poszczególnych komisji, tak? Siódma sprawa. Drugą uchwałą zostaną powołane składy osobowe, dlatego też proszę, aby kluby zgłosiły właśnie do środy, do 3 listopada, grudnia, do 3 grudnia. Ósma informacja. Druga sesja, kolejna, odbędzie się w najbliższy piątek o godzinie 14 i na tej sesji zostają podjęte uchwały, o których mówiłem. Po podjęciu tych uchwał zostanie ogłoszona przerwa na posiedzenie komisji, na których zostaną zaopiniowane już pierwsze uchwały w obecnej kadencji. Dziewiąta sprawa. Proponuję, aby sesje Rady odbywały się w środy od godziny 14 lub od godziny 15. Bardzo bym prosił o uzgodnienie w klubach, która godzina bardziej by odpowiada. Czy od 14, czy od 15. Tu 15, tak jeszcze? Dobrze. Dobrze.
Ale Panie Przewodniczący, jeszcze bym prosił, żebyśmy tak przedyskutowali sprawę tych sesji, bo chciałbym też pod rozwagę radnych do sprawy kosztów obsługi, prawda, bo to też jest bardzo ważny element.
Czyli wygodnie by było 14.
Byłoby rozsądniej.
Rozsądnie. O, kolejna sprawa, dziesiąta.
Informacja o sposobie zatwierdzania protokołu z obrad sesji. Protokół przed sesją będzie wykładany, jest wykładany do zapoznania się przez radnych. Po zapoznaniu się z treścią radni podpisują protokół. Ewentualne uwagi, wyjaśnienia wyjaśniające z protokolantem. Protokół przed sesją przesyłany jest na adresy mailowe, radni się z nim zapoznają. Po zatwierdzeniu na sesji protokół umieszczany jest w BIP-ie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. W związku z wyczerpaniem porządku obrad pierwszej sesji Rady Miejskiej zamykam obrady. Dziękuję wszystkim za udział i życzę owocnej pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję się za
Do sobotę.
W sobotę.